Dzień dobry, dzień dobry, próba mikrofonu. Witam Państwa serdecznie, nazywam się Gabriel Maciejewski, jestem autorem i wydawcą książek. O czym dzisiaj będę mówił? Takie pytanie się pojawia, proszę Państwa, bardzo często, co czytać? Co czytać? Mamy nieprawdopodobną ilość rynkowej oferty, mnóstwo książek. One grupują się w jakieś obszary, w jakieś segmenty rynku. Te segmenty są promowane, promowani są poszczególni autorzy, promowane są poszczególne wydawnictwa, a mimo to pytanie, co czytać, wisi w powietrzu i trudno na nie odpowiedzieć. No więc ja już wielokrotnie odpowiadałem na to pytanie osobom prywatnym, w prywatnych rozmowach, wielokrotnie pisałem o tym na blogu, ale chcę to jeszcze raz powtórzyć. Proszę Państwa, co czytać? Wspomnienia ziemian i artystów. Bardzo konkretna odpowiedź. Trzeba czytać wspomnienia ziemian i artystów, oczywiście polskich ziemian i polskich artystów, dlatego że one w pewnych kluczowych bardzo punktach ze sobą się łączą. Żeby zauważyć te punkty, niestety trzeba troszeczkę się orientować w tym świecie i różnych poważnych zależnościach, bo powierzchowny czytelnik tego nie zauważy. Tak jak już wcześniej mówiłem i jak obiecałem, będę prezentował nie tylko książki z mojego wydawnictwa, ale także inne, wydawane bardzo dawno temu czasem, które uważam za warte polecenia. I tak, proszę Państwa, będzie dzisiaj. Na początku chciałem pokazać książkę, która zrobiła na mnie zupełnie wstrząsające wrażenie. To są wspomnienia Zygmunta Kamińskiego, które mają taki może trochę pretensjonalny tytuł Dzieje życia w pogoni za sztuką, ale środek jest niesamowity. To, co znajduje się na kartach tych wspomnień, no, każdy, kto interesuje się historią, powinien się z tym zapoznać. Kim był Zygmunt Kamiński? Grafikiem, wykładowcą warszawskiej ASP, człowiekiem, który znajdował się we wszystkich istotnych miejscach dla polskiej sztuki. Do tego jeszcze był to człowiek, który zaprojektował godło, to, które znamy, z tymi gwiazdkami. W związku z powyższym od razu jest posądzany o przynależność do lóż masońskich. Proszę Państwa, to jest zupełnie nieistotne. To jest zupełnie nieistotne. To jest prawie mój krajan, bo on ożenił się pod Markuszowem. Nie pamiętam, czy akurat stamtąd pochodził, ale środkowa Lubelszczyzna to jest matecznik Zygmunta Kamińskiego. To jest człowiek wywodzący się ze środowisk ziemiańskich i związany poprzez małżeństwo ze środowiskiem ziemiańskim. Ja odniosę się dzisiaj do jednego fragmentu tych wspomnień, szalenie dla mnie istotnego, ponieważ to są wspomnienia sprzed I wojny światowej, spora ich część, a także z czasów po I wojnie światowej. I on jeszcze przed I wojną światową mówi o środowisku wileńskich i litewskich w ogóle magnatów, mówi o żubrach kresowych, o konserwatystach wywodzących się z takiego naprawdę grubego ziemiaństwa i wymienia ich nazwiska po kolei. I to jest Skirmunt, Meysztowicz, Woyniłłowicz i Milewski. Proszę Państwa, i oczywiście to jest artysta, grafik, rysownik. My mamy, jak Państwo wiedzą, Milewskiego i Woyniłłowicza. Dlaczego ja postanowiłem o tym dzisiaj opowiedzieć? Dlatego, proszę Państwa, że działa w życiu, na rynku książek, towarzysko też taki mechanizm podmiany. To znaczy mamy coś głębokiego, autentycznego i prawdziwego i w pewnym momencie dziejowym ulega to podmianie i na miejscu tej prawdy, głębi i gęstości pojawia się coś, co lekko przypomina te wszystkie jakości, ale w istocie jest jakimś nędznym zastępnikiem. I w całkiem innych wspomnieniach ziemian Jana Kryspina Pawlikowskiego był taki opis powstawania sławnej kresowej starki, czyli wódki. Ja już tego nie powtórzę, ile tam lat ta wódka leżakowała, jak była przygotowywana, z jaką pieczołowitością, kto ją zaczynał robić, a które pokolenie ją dopiero wypijało. W każdym razie Pawlikowski pisze, że to, co pojawiało się w sklepach, to były jakieś zlewki z dna beczki, które ktoś rozcieńczał jakimś sokiem owocowym, dolewał do tego wody, mieszał to w jakichś dzikich zupełnie proporcjach, a następnie za horrendalne ilości rubli sprzedawał to w Petersburgu jako starkę. To jest żart teraz, natomiast w wielu istotnych momentach życiowych i historycznych ten mechanizm działa. Proszę Państwa, możecie spotkać na YouTubie, w różnych miejscach, w książkach, w artykułach prasowych, na portalach historycznych opowieść o żubrach kresowych. Czego ona dotyczy? Ona dotyczy środowiska skupionego wokół Wileńskiego Słowa, czyli takiej gazety, którą założył i wydawał Stanisław Cat-Mackiewicz w latach 22-39, gdzie rzeczywiście było dwóch hrabiów, Radziwiłł i Sapieha, i jacyś jeszcze inni panowie. I to środowisko nosiło miano żubrów kresowych. No ale to nie jest to samo środowisko, o którym pisze Zygmunt Kamiński w dziejach życia pogoni za sztuką, dlatego że ci, których ja mam tutaj, czyli Milewski i Woyniłłowicz, byli już zbankrutowani, pozbawieni majątku i cała ich działalność na niwie zachowania, uratowania polskości, kultury i tradycji została unieważniona przez urzędników i polityków II Rzeczpospolitej. Na to miejsce pojawiło się Słowo Wileńskie i pojawiły się jakieś postaci, które z grubsza próbowały coś udawać. Dlaczego tak mówię? Dlatego, proszę Państwa, że dochody ziemian w II Rzeczpospolitej zmniejszyły się drastycznie. Wojciech Kossak napisał, że w zasadzie w II Rzeczpospolitej nie było już można żyć, utrzymując się z majątku ziemskiego. Natomiast ci panowie, którzy budowali wielkie kościoły, jak Edward Woyniłłowicz, albo teatr w Wilnie za własne pieniądze, jak Hipolit Milewski, zakładali prawdziwe gazety, które miały szalony zupełnie oddźwięk. Ci panowie odeszli w przeszłość i stali się, jakby to powiedzieć, podstawą pewnego mitu, który został wykorzystany przez ich następców. I teraz trzeba się zastanowić, w jakiej on wierze został wykorzystany. Dlatego, że, proszę Państwa, Car Mackiewicz, jego publicystyka historyczna, publicystyka jego brata jest, przepraszam za wyrażenie, mielona bez przerwy i tam się próbuje z tego wyciągać jakieś niesamowite i ponadczasowe prawdy, które obowiązują również dzisiaj. Moim zdaniem to jest błąd, dlatego że publicystyka Mackiewicza ma przede wszystkim charakter rytualny. To jest próba zachowania stanu nieistniejącego. Mackiewicz, który oczywiście w momencie, kiedy zorientował się, że Józef Piłsudski nie jest tym człowiekiem, za którego go uważał, można oczywiście też dyskutować, na ile monarchizm Mackiewicza był autentyczny, no, zaczął się przeciwko socjalistom i sanacji, której był członkiem, buntować. Wyszło to marnie, bo w końcu trafił do Berezy już po śmierci Piłsudskiego. Proszę Państwa, to wszystko nie miało sensu, dlatego że najważniejszy mechanizm został zaburzony. Najważniejsi ludzie w środowisku, które miało naprawdę wielką moc. Wielką moc. Ci panowie posłowali do Dumy, liczono się z nimi, dysponowali ogromnym majątkiem, który przeznaczali nie na głupstwa bynajmniej, ale na ważne inwestycje. Natomiast ci drudzy, którzy skupili się wokół wileńskiego słowa, mogli co najwyżej wspierać gazetę. Wspierać gazetę, żeby kilku redaktorów, tam ich było chyba z 6, miało przyzwoite pensje. Milewski sam założył gazetę, sam ją utrzymywał. <laughs> Zbudował, a to przepraszam, Woyniłłowicz, Milewski sam założył gazetę, sam ją utrzymywał. Zbudował do tego teatr, użerał się z urzędnikami carskimi, był oskarżany o różne niepiękne rzeczy związane z jakąś tam podwójną lojalnością, całkowicie nie a propos. No a potem dożywał swoich dni na już niespecjalnie wysokich sumach w Poznaniu. Z kolei Edward Woyniłłowicz, jak Państwo pamiętają, zapewne wszyscy, którzy czytali te niezwykłe wspomnienia, zmarł w Bydgoszczy.
Jeszcze jeden przedstawiciel ziemiaństwa litewskiego, Mieczysław Jałowiecki, pisał, że marnie wyglądała starość Woyniłłowicza, że musiał niestety nosić wodę wiadrami do swojej oficynki, gdzie tam miał mieszkanie i sobie pomieszkiwał, bo był 80-letnim starcem przy tym, bo nie miał bieżącej wody. Ale się nie skarżył. Oczywiście ja kiedyś to napisałem, od razu jakieś oburzone głosy zwróciły mi uwagę, że to z pewnością nie jest prawda. No cóż ja mogę powiedzieć, trzeba się zwrócić z pretensją do Mieczysława Jałowieckiego, który tak tę sytuację opisuje. Mam nadzieję, proszę Państwa, że to, co mówię, jest klarowne, to znaczy siła sprawcza środowiska ziemiańskiego zmniejszyła się bardzo dramatycznie. Zamiast realnej siły pojawiły się rytuały. Rytuały, bo wydawanie prasy, polemiki prasowe, przepychanki, nawet parlamentarne, to są wszystko bezskuteczne próby ocalenia czegoś. Tak? Możemy dyskutować czego. Tradycji państwowej, środowisk, symboli, majątków, ale to wszystko jest bezskuteczne. Bezskuteczne. I historia Polski dwudziestolecia międzywojennego dobitnie to wykazała. Proszę Państwa, dlaczego jeszcze ta nazwa żubry, żubry kresowe? To jest nazwa pejoratywna w istocie, która wskazuje na to, że ci panowie żyli w jakimś innym świecie, nienowoczesnym. No właśnie było dokładnie na odwrót. Milewski i Woyniłłowicz to byli ludzie skrajnie nowocześni. To byli ludzie, którzy byli obyci z pieniądzem, dobrze wykształceni, mieli praktykę zawodową. Woyniłłowicz pracował w fabryce parowozów, jeździł na parowozie jako pomocnik maszynisty. <laughs> Proszę Państwa, Milewski był porządnie wykształconym francuskim prawnikiem, który nie miał pojęcia o pracy na roli. Kiedy zjawił się w swoim majątku Łazduny, nie był w stanie odróżnić buraka od ziemniaka, postawił ten cały majątek na nogi, więc jakie żubry? Proszę Państwa, to wszystko byli ludzie obyci ze światem, byli częścią tego świata, świata finansów, świata pieniądza, gospodarki realnie rozumianej, którzy inwestowali w gospodarkę, a nie jak dzisiaj, <laughs> że mamy tak zwanych realistów, których realizm polega tylko na tym, że oni coś opowiadają przed kamerą, tak? I o żadnym innym realizmie być nie może mowy, dlatego że ci panowie w nic nie inwestują. Proszę Państwa, na koniec chciałem coś jeszcze powiedzieć i coś przeczytać, ponieważ obaj panowie, obydwa te żubry kresowe, ich stosunek do tak zwanych wzmożeń patriotycznych, kończących się wywózkami na Syberię i konfiskatą, był jednoznaczny. Powiedzmy, że w przypadku Edwarda Woyniłłowicza łagodnie negatywny, a w przypadku Hipolita Milewskiego złośliwie szyderczy.
Proszę Państwa, obaj zdawali sobie sprawę z tego, że wszystkie tak zwane powstania narodowe są sprowokowane, wszystkie tak zwane, że wszystko to się da wytłumaczyć za pomocą bardzo prymitywnej psychologii. I my te schematy znamy, czytamy je do dzisiaj, widzimy je przed naszymi oczami, ale nauka, jaka płynie z tego, całkowicie nam umyka, dlatego że nie jesteśmy w stanie się przed tym obronić. A przed czym to ja zaraz przeczytam. Nic zatem dziwnego, że i młodzież gimnazjalna, wówczas przeważnie polska, bo do 300 uczniów w gimnazjum licząca, bardzo często od swoich obowiązków się odrywała dla rozmaitych demonstracji, tak w kościele, jak i poza kościołem. Jak na przykład dla wyprzężenia koni i ciągnienia demonstracyjnie przez całe miasto powozu z prałatem białobrzeskim wywożonym z Warszawy w głąb Rosji i tym podobne. Dyrektor gimnazjum, Rosjanin Łupkin, musiał patrzeć na te wybryki przez palce, skoro nieraz nauczyciele sami hasło uczniom podawali. To też każdy z nas nie zawsze miał lekcję, ale miał szpilkę z orzełkiem w krawacie i spinki u koszuli z fotografiami Kościuszki, Zamojskiego, Kronenberga lub Hiszpańskiego, którymi nas hojnie zaopatrywał handel i przemysł warszawski. Czytaliśmy nocami Strażnicę i ze starych pilników fabrykowaliśmy krwiożercze puginały lub piki, aż wszystko przeszło i zamiast 80 kolegów, których miałem w czwartej klasie, stanęło do ostatecznego egzaminu w siódmej klasie tylko 7. Nie dlatego, aby tak wielu poszło do powstania, może takich znalazło się 20-30, ale warunki bytu wielu rodzin się zmieniły, co naturalnie musiało wpłynąć na możliwość wychowywania dzieci. Kobiety jako wrażliwsze, zawsze ofiarne i gorące patriotki we wszystkich demonstracjach przodowały i młodzież za sobą pociągały. Więc pierwsze intonowały Boże coś Polskę i z dymem pożarów. W kościołach przemycały literaturę nielegalną, przechowywały broń, a niekiedy i samych powstańców, a że przy tym urozmaicały żałobę narodową efektownymi kontusikami, konfederatkami, kokardami narodowymi i wielkimi krzyżami na piersiach, to trudno im to mieć specjalnie za złe. Jedno, co miałem wówczas za złe i obecnie mam nie do darowania, to to, że ogół był tak niewyrobiony, tak czy zahipnotyzowany, iż zbyt mało reagował na te rządy niewieście. Kobiety, pociągnąwszy młodzież, decydowały o wszystkim. Dawały na przykład palmę zasług obywatelskich agitatorom i demonstrantom, a stawiały pod pregierzem opinii publicznej ludzi głębiej myślących i dalej patrzących niż emisariusze rządu narodowego, nieraz bardzo domniemani. Mogę zacytować przykłady. Hrabiemu Emerykowi Czapskiemu, fundatorowi Muzeum Czapskich w Krakowie, a wówczas dyrektorowi Departamentu Leśnego, pobito okna.
Szwagier mój Jerzy Mogilnicki, zesłany na katorgę, nie miał miru u twórczyń opinii publicznej, które i dalej popijały herbatkę z obwarzankami, gdy mu majątek konfiskowano. Pamiętałem to wszystko i ta niesprawiedliwość wpłynęła zapewne na to, że zbyt może lekceważyłem opinię publiczną i nie ubiegałem się nigdy o popularność. Proszę Państwa, te same, przepraszam za wyrażenie, numerasy mamy i dzisiaj. Tak? Domniemanych delegatów rządu narodowego, których się wynosi na piedestały, i poważnych ludzi, których się odsądza od czci wiary i którym się bije okna. Niestety nic się nie zmieniło. Może jak parę osób przeczyta te książki i wzmocni to jeszcze lekturą wspomnień Zygmunta Kamińskiego, to coś się zmieni. Ja, proszę Państwa, powiem jeszcze jedną rzecz. Hipolit Milewski wspomina o parcelacji wielkich litewskich majątków, w którym brał udział żydowski kupiec nazwiskiem Sutin. Zygmunt Kamiński opisuje środowisko paryskich artystów, w których przebywał w czasach poprzedzających I wojnę światową i po I wojnie światowej. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych i znanych artystów z tak zwanej École de Paris był Chaim Sutin, o którym wszyscy pisali, że był biednym żydowskim chłopcem gdzieś z zapadłej wsi białoruskiej, który ujawnił niezwykły talent. Jak sobie obejrzycie obrazy Chaima Sutina, zorientujecie się, jaki to jest niezwykły talent. Otóż to był syn, proszę Państwa, tego kupca, który zajmował się parcelacją upadłych szlacheckich majątków na Litwie. Dlatego warto czytać wspomnienia ziemian i wspomnienia artystów, bo one się łączą w naprawdę ważnych punktach. Bardzo dziękuję. Zapraszam wszystkich na Patronite, gdzie zbieramy środki na wydrukowanie specjalnego numeru kwartalnika poświęconego wojnie z Bogdanem Chmielnickim. Mamy tych materiałów już bardzo dużo i ja myślę, że nie skończy się na jednym kwartalniku. Trzeba będzie część wydać na wiosnę, czyli pewnie pod koniec marca, na początku kwietnia. Ja już zleciłem tłumaczenia z hebrajskiego, francuskiego. Będę musiał jeszcze zlecić tłumaczenia z niderlandzkiego i być może z duńskiego. Oczywiście francuskich tłumaczeń jest bardzo dużo. To wszystko niestety trwa, a potem, jeżeli zgromadzimy resztę środków, będziemy dalej zbierać te materiały i myślę, że wydamy jakąś grubszą książkę o tych wypadkach, naświetlającą je z zupełnie innej strony. Także jeżeli ktoś chce, ma taki kaprys i może wspomóc ten projekt, zapraszam na Patronite. Gabriel Maciejewski, Coryllus. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.